Wynurzyłem się z mroków niebytu, by tematem być kpin i zabawy. Nie przypuszczał więc nikt w porze świtu, że szaleństwem swym sięgnę sławy. I nieważne, czy sukces, czy klęskę przynosiły mi liczne boje, udział w walce już jest zwycięstwem, Sanczo zbroję. W miarę czasu pomników przybywa, wzniosłych celów i wielkich ołtarzy. Mimo to zbiera zło swoje żniwa, siejąc ziarna złotych miraży. Jeśli wiara i chęci nie starczą, by plugawość wypędzić precz, to szaleniec będzie wam tarczą, Sanczo miecz. Wy się śmiejcie, bo jestem szalony, ale módlcie się, niech tak zostanie. Może nadal las będzie zielony, może ranek nowy nastanie. Może trwogę przestanie już budzić czyjaś dłoń, nawet dłoń pusta. Jam szaleniec. <laughs> Ja mogę się łudzić. Dulcyneo usta.